Cześć, witam Was na kanale Auto Mix Skrzyszów. Ja nazywam się Daniel i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać Kia Ceed z roku 2019. Zapraszam do oglądania. Na początek chciałbym wspomnieć, że filmy mają charakter poglądowy i nie podajemy w nich ceny instalacji LPG. Aby taką cenę uzyskać, należy wypełnić formularz na naszej stronie internetowej www.gazautomix.pl. Samochód jest fabrycznie nowy, a klient dokupił dodatkowe ubezpieczenie na silnik, co oznacza przejęcie serwisowania przez naszą firmę. Oprócz dodatkowej gwarancji klient otrzyma również 5-letnią gwarancję na instalację LPG, a aby gwarancję utrzymać, należy serwisować samochód raz w roku bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów. Gwarantujemy również, że nie dojdzie do wypalenia zaworów oraz gniazd zaworowych. Kia Ceed trzeciej generacji została po raz pierwszy zaprezentowana w Monachium na początku 2018 roku. W nowej generacji została zmieniona nazwa pojazdu. Z nazwy Ceed został wycofany apostrof, a litera C została zmieniona na dużą. Samochód został zbudowany na całkowicie nowej płycie podłogowej K2. Płyta jest wykorzystywana m.in. przy budowie modelu Hyundai i30. Podobnie jak dwie poprzednie generacje modelu, auto zostało zaprojektowane w Europejskim Centrum Rozwojowym marki. Dopracowanie układu jezdnego pojazdu powierzono byłemu twórcy pojazdów serii M niemieckiej marki BMW, Albertowi Biermannowi. Początkowo gamę nadwozia tworzyły pięciodrzwiowy hatchback oraz kombi, a podczas targów motoryzacyjnych w Paryżu w 2019 roku została zaprezentowana kolejna wersja, czyli Kia ProCeed. A film o Kia ProCeed możecie również zobaczyć na naszym kanale YouTube'owym. Silnik w prezentowanym samochodzie to jednostka wolnossąca z pośrednim wtryskiem benzyny o pojemności 1,4 litra, a także mocy 100 koni mechanicznych. Samochód posiada ponadto sześciobiegową manualną skrzynię biegów oraz napęd na przednie koła. We wnętrzu nowego Ceeda można poczuć się bezpieczniej ze względu na masywniejszą deskę rozdzielczą. Udało się także poprawić jakość materiałów i ergonomię względem poprzednich generacji. Ogromną zaletą Ceeda jest również 7-letnia gwarancja, którą mamy do dyspozycji do 150 tysięcy przejechanych kilometrów. Absolutnie nie zgadzamy się z polityką olejową typu long life. Zalecamy, aby wymieniać olej co 15 tysięcy przejechanych kilometrów. W takim samochodzie, kiedy silnik nie posiada hydraulicznych popychaczy na zaworach, należy wykonywać kontrolę luzów zaworowych, co w naszej firmie odbywa się raz na 40 tysięcy przejechanych kilometrów. W tym przypadku czas nie gra roli. Montując instalację LPG w naszej firmie, klient może być pewien, że powierzył swoje auto w ręce specjalistów. Nasi montażyści podzieleni są na grupy. Jedna ekipa montuje zbiorniki i zawory tankowania, druga reduktor wraz z zaworami gazowymi, trzecia wtryskiwacze, a kolejna to specjaliści od elektryki. Na koniec instalacja podlega sprawdzeniu szczelności, ustawienia mapy i sprawdzenia ogólnej jakości wykonania instalacji. Średnie spalanie benzyny wynosi między 7 a 9 litrów na 100 km, natomiast po montażu instalacji LPG średnie spalanie gazu będzie wynosiło 8 litrów. Całkowita pojemność zbiornika toroidalnego to 62 litry, przy czym możemy zatankować 50 litrów gazu, a dystans, jaki pokonamy na pełnym zbiorniku, to około 600 km.
Na życzenie klienta wlew gazu został zamontowany obok wlewu benzyny i nie ma konieczności stosowania adaptera. Podsumowując, zamontowaliśmy instalację LPG do fabrycznie nowej Kia Ceed z 2019 roku. Klient będzie mógł cieszyć się zredukowanymi kosztami eksploatacji oraz 5-letnią gwarancją na instalację LPG oraz jej podzespoły. Na koniec, jak zawsze, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube, ponieważ kolejne realizacje już wkrótce. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia.